Zrób ze mną dzisiaj bardzo prosty makijaż w kolorze kawy latte, czyli beże, brązy i złoto, a przede wszystkim świetlista skóra. To jest trend tego letniego sezonu. Każdy makijaż rozpoczynam od nałożenia bazy na całą skórę twarzy po to, aby struktura skóry była wyrównana, żeby wypełnić pory, drobne linie i zmarszczki, żeby makijaż wyglądał po prostu lepiej. Baza na cerę, ale baza również na powieki, żeby formuła makijażu była wodoodporna. Zasadą tego makijażu jest rozświetlenie, ale też glow. Rozświetlam twarz w takich miejscach jak sam środek, ale też policzki i okolice przy oku. Używam do tego korektora do twarzy w najjaśniejszym odcieniu, właśnie żeby te miejsca były takie rozświetlone, żeby one były takie bardziej uwidocznione i bardziej wypukłe. Blenduję to wszystko pędzelkiem do podkładu i teraz będę jeszcze rozświetlała okolice oka. Korektor pod oczy w wewnętrznym kąciku i delikatnie muszę go rozpracować również pędzelkiem do podkładu, nie tylko pod okiem, ale wzdłuż nosa i na całej ruchomej powiece. Korektor sprawdzi się świetnie w przypadku takiej skóry jak moja, która jest przezroczysta i widoczne są żyłki, ale też jeżeli masz cienie pod oczami. I teraz kluczowy moment do podkładu, który nakładam na dłoń, dodaję odrobinę, dosłownie kropelkę naturalnego olejku. Olejek jest niezbędny do wykonania tego podkładu, a to dlatego, że efekt całego makijażu ma być w takiej wersji glow, ale nie chodzi tutaj o podkład, który ma formułę rozświetlającą, tylko taki glow, naturalny glow. Chodzi o to, żeby Twoja skóra wyglądała Um, tak jakbyś zeszła po prostu z plaży w wakacje, taka muśnięta takimi olejkami. Ona ma pięknie odbijać słońce e, i właśnie po to dodałam kropelkę tego olejku do podkładu. Skóra będzie taka świetlista. W pierwszej kolejności podkład rozprowadziłam po całej twarzy specjalnie do tego przeznaczonym pędzelkiem, ale teraz sięgam po Beauty Blender, czyli gąbeczkę, która jest zwilżona wodą. To daje taki efekt, że mam pewność, mam gwarancję, że podkład jest rozłożony równomiernie. Czas na konturowanie na mokro. Używam bronzera w sztyfcie. Uwielbiam taką formę konturowania, szczególnie w okresie wakacji. Najpierw nakładam takie linie bronzerem, a potem aplikuję go, rozcieram go właściwie pędzelkiem tym samym, który używałam właśnie do podkładu. Zobacz, kolejny raz sięgam po ten sam pędzelek, on jest bardzo uniwersalny. Czas na puder. Puder jedwabisty, mój ulubiony puder z efektem Photoshop, czyli daje taki efekt wygładzenia całej skóry. Nakładam go na całą skórę twarzy, omijam tylko te miejsca, gdzie nałożyłam bronzer w sztyfcie. Skóra po użyciu tego pudru jest jedwabista, wygładzona i nie jest przesuszona. No i moja paleta. Zaczynam od takiego pośredniego cienia w kolorze kawy latte, który nakładam w załamaniu powieki i wyciągam go troszeczkę powyżej. Teraz nakładam cień czekoladowy na całą ruchomą powiekę.
Cała powieka musi być przykryta tym cieniem dosyć szczelnie, ale to jeszcze nie koniec, bo teraz uwaga, rozświetlacz w płynie. Delikatnie go wykładam w niedużej ilości na dłoń i paluszkiem rozprowadzam po całej ruchomej powiece, żeby właśnie był taki efekt glow. Tak wstępnie prezentuje się oko, to jest bardzo subtelny makijaż, ale czas jeszcze podkreślić troszeczkę brwi. Ja używam maskary, maskary, która nie tylko nadaje kolor, bo jest dodatkiem henny, ale również wystylizuje brwi. Czas na przyciemnienie oka, więc kredka wodoodporna, którą rozcieram pędzelkiem w kształcie kuleczki i końcówki tylko wyciągam paznokciem. No i konturowanie. Dużo bronzera. Bronzer gra tutaj główną rolę, bo pamiętaj, że makijaż w kolorze kawy latte to jest makijaż sezonowy, letni, czyli masz wyglądać, jakbyś wróciła z wakacji. Użyj dużo bronzera właśnie na policzki, na czoło. Możesz dołożyć również pod łukiem brwiowym. Teraz czas na róż. Nie używaj aż tak bardzo dużo różu, bo jednak bronzer tutaj jest głównym bohaterem i odrobina rozświetlenia na kościach jarzmowych, bo to ma być efekt glow. Pamiętaj też musnąć końcówkę noska i być może jeszcze łuk Kupidyna i będzie wspaniale. Zostały do wytuszowania jeszcze rzęsy. Będę używała maskary, która ma silikonową szczoteczkę w kształcie klepsydry. Ta szczoteczka daje taki efekt bardzo mocno czarnych rzęs, ale też te rzęsy są jak taki wachlarz wytuszowany bardzo precyzyjnie. Używam też, uwaga, drugiego tuszu, który robi efekt sztucznych rzęs. Rzęsy są takie jakby doklejone przez fingerist. Zobacz, jak dużo i jak długie zrobiły się te rzęsy. Taki efekt uwielbiam najbardziej. Jeszcze tylko odrobina rozświetlacza w wewnętrzny kącik oka. Na usta szminka w idealnym odcieniu nude, bez żadnych odcieni różu, sam beż. Ale na sam środek jeszcze tylko dołożę odrobinę błyszczyka, który ma tysiąc drobinek, dzięki temu powiększę w taki sposób usta. Tak właśnie prezentuje się całość. Jeżeli masz ochotę dobrać dla siebie kosmetyki kolorowe do makijażu, do swojego typu urody, do swojej karnacji, napisz do mnie wiadomość prywatną.